My musimy mieć świadomość, że wojna hybrydowa z Rosją będzie zataczała coraz większe kręgi, bo Rosji zależy na tym, żeby hybrydowo, w sposób taki odpowiedzialny dla nich, to znaczy nie wprowadzając tutaj czołgów ani samolotów, ale wywoływać w Polsce panikę, chaos, ale również wpływać na infrastrukturę krytyczną, której zachwianie kończy się tym, że człowiek czuje się niespokojny, czuje się zachwiany w swoim bezpieczeństwie społecznym. I w cyberprzestrzeni, o którą pan zapytał, to jest najłatwiejsze.
I z tego też powodu właściwie wszyscy zadajemy sobie, jak nie codziennie, to od takiego incydentu do incydentu kluczowe pytanie, czy u nas też będzie wojna?
Ona jest, ona trwa.
Chce pan powiedzieć, że jesteśmy y, na wojnie?
Cyfrowej tak. Bo to nie jest tak, że my jesteśmy wolni od ataków, które się odbywają. My nie widzimy czołgu, który wjeżdża. My nie widzimy samolotu, który wlatuje, ale cyfrowe czołgi stoją na naszych ulicach, bo ataki na infrastrukturę krytyczną, najczęściej wodę i kanalizację, od początku tego roku wielokrotnie się nasiliły. Bo wiem dokładnie, w jakich miejscach, w jakich miejscowościach takie próby, próbne, takie próby miały miejsce i miały doprowadzić do sytuacji, w której my, obywatele, nie będziemy mieli wody.